Ale ładne światło. Cześć, witam wszystkich na kanale Fotografia jest Fajna. Ja mam na imię Paweł, a dzisiaj będzie film z serii Zrozumieć lampę błyskową. Yy, już kilka filmów z tej serii było, a dzisiaj będzie o sterowaniu zewnętrznymi lampami błyskowymi. Zawsze, znaczy nigdy mi się nie podobało, jak lampa paliła prosto w twarz, tak pum! I takie ooo, zrobione zdjęcie. I zawsze kombinowałem, co można zrobić, żeby to zdjęcie wyglądało inaczej, ciekawiej, bardziej atrakcyjnie. I już w czasach, powiedzmy, Zenita już kombinowałem. Robiłem to w ten sposób, że ustawiłem aparat na statywie, włączyłem mu, żeby się robiło zdjęcie i poleciałem i z boku strzeliłem lampą. Raz. Po czym do aparatu wyłączyć, przewinąć film do następnego, z powrotem naładować lampę i dwa. I okazało się później, że część z tych zdjęć była nieudana, ponieważ no, to nie były czasy cyfrowe, kiedy ja sobie zrobię zdjęcie, bo patrzę, o, przepaliłem troszeczkę, w związku z tym mogę sprowadzić korekcję. Wtedy dopiero wieczorem wywołałem negatyw. Hmm, ale to były moje pierwsze próby. Później wymyśliłem, że w sumie takie bieganie jest uciążliwe. Więc zacząłem szukać, co jest na rynku możliwego do tego, żeby wyzwalać lampę błyskową. I okazało się, że są tak zwane fotocele. Czyli takie małe pudełeczko. Znaczy ja później oczywiście takie nabyłem, to rzemieślnicy, w tamtych czasach to robili rzemieślnicy, dzisiaj robią to rzemieślnicy, ale chińscy. I ja mam taką chińską, tylko uczciwie, tak rzadko jej używam, w ogóle jej nie używam, że nie mogłem jej od wczoraj znaleźć. Wczoraj zacząłem szukać, nie udało mi się znaleźć tej fotoceli. To jest takie małe pudełeczko. Tu wrzucę zdjęcie z chińskiego internetu, jak oni to, jak to robi. Gdzie jest po prostu kopułka, najlepiej jak jest kopułka wysunięta, bo ona wtedy więcej widzi na boki. I jak jakaś lampa błyśnie, coś błyśnie, pum, to on robi zwarcie na styku i też błyska. I to w sumie, w takich warunkach jak tutaj, jakby ten neon nie błyskał. Jak się ustawiałem, to nie błyskał, dopiero teraz zaczął błyskać. Taki neon nie, nie włączy lampy błyskowej. Jakby samochód błysnął światłami, to może włączy, ale w taki, takich warunkach to działa bardzo dobrze. Do tego dobrze to działa w warunkach takiego, gdzie jest ciemno, że współczesne lampy studyjne, wszystkie wyposażone, chyba wszystkie wyposażone są w fotocele, że prawdę mówiąc, to tylko w studiu, to ja się podpinam w jakiś sposób albo kablem, albo jakimś innym sterownikiem do jednej lampy i jak ona błyśnie, to wszystkie mi błyskają. I to jest bardzo wygodny sposób. I to kiedyś był wygodny sposób. W dzień niestety ten sposób miał jedną taką wadę, że jak było widno, to ta fotocela, która patrzyła się gdzieś w bok, mogła nie zauważyć błysku mojej lampy. Więc ja wtedy jeszcze kombinowałem. Miałem e, taką końcówkę, że fotocela patrzyła się dokładnie we mnie, a lampa mogła się odwrócić i patrzeć w drugą stronę. I wtedy to działało. Aczkolwiek nie było to idealne.
Jakiś czas później, jak zacząłem więcej robić zdjęć studyjnych, doszło, wyszło mi, że takim super w sumie rozwiązaniem są kable. Mam kabel, mam kabel, o, kabel. Kabel z końcówkami. Tu jest yy, końcówka, gdzie możemy wpiąć lampę błyskową, a tu jest końcówka, którą przypinamy do aparatu. Yy, kabel jest yy, wygodny o tyle, że przekazuje całe informacje, wszystkie informacje między lampą a aparatem. Mogę sobie postawić lampę tam i oni ze sobą się dogadują, ponieważ tu są wszystkie piny i to jest wygodne. Niewygodne jest to ograniczenie, plus druga rzecz, to jest sprężynka. Miałem jeden, który nie był sprężynką, bo miałem kiedyś takie trzy kable. To został mi tylko jeden, bo one się popsuły, podarły się od tego szarpania różnego i, yy, i można przewrócić po prostu lampę błyskową. Ale jak się da się spinać, na przykład ja spinałem dwa i wtedy miałem, no, bo to jest półtora metra, mniej więcej. Wtedy miałem trzy metry. Nawet cztery i pół mogłem wyciągnąć, jak spiąłem trzy i to też działało. Tylko tyle, że to cię ogranicza, przywiązuje cię do aparatu, a jak chcesz podłączyć dwie lampy błyskowe, no to zaczyna robić problem, ponieważ tu wpinasz jedną, w nią wpinasz drugi kabel, one idą na boki i w ogóle nie jesteś w stanie ruszyć aparatem w żadną, w jedną czy w drugą stronę. To był wynalazek dobry, powiedzmy dwadzieścia lat temu, kiedy nie było nic lepszego. Ale miałem sprawdzić, kiedy ja kupiłem swoje sterowniki. Kiedyś, kiedyś odkryłem, że jest coś takiego jak sterowniki radiowe do lamp błyskowych. Miałem taki zestaw sterowników sprzed trzydziestu lat albo iluś. Taki, że, że doprowadzał mnie czasami do szału, ponieważ on działał albo nie działał. Och, jak dzisiaj będzie ładna pogoda, to może będę działał. Dzisiaj nie chce mi się. Wkłaczałeś, robiłeś nic. Nic. No, na cyfrowym aparacie to nie był jeszcze problem, bo najwyżej straty były nieduże. Na, na analogowym, ale na szczęście ja to robiłem na cyfrowym już, to by były większe, bo każda klatka byłaby stracona. Nie zauważyłem tego neonu, że tak fajnie świeci. Ładnie mi oświetla. Jest z, dynamika w filmie się pojawiła. O. W związku z tym tamte stare, stare powiedzmy, chyba rzemieślnicze jakieś, ja z wielką radością w pewnym momencie wziąłem i wyrzuciłem. I stwierdziłem, dobra, bez nich wolę. Ale z dziesięć lat temu chyba okazało się, że Chińczycy zaczęli robić takie sterowniki i że tych sterowników pojawia się coraz więcej. Sterowników jest, tych radiowych jest bardzo dużo na rynku. Bardzo dużo. Są tańsze, droższe, lepsze, słabsze. Ja w pewnym momencie usiadłem i stwierdziłem, że chcę. Ja tamte wrzuciłem do kosza i chcę nowe sterowniki. Usiadłem do komputera i wybrałem sterowniki Yongnuo sześćset dwadzieścia dwa.
Yongnuo sześćset dwadzieścia dwa wygląda tak, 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 tak. To nie znaczy, że to jest najlepszy sterownik. To znaczy, że wtedy uważałem, że to był najlepszy wybór sterownika. Wybór radiowego sterownika, ja to czytałem, to jest wersja pierwsza, bo wersja druga ma szybko złączkę. O, szybko złączka jest fajna. Ym, sterowniki radiowe mają tą zaletę, że ja mogę odsunąć się na dwadzieścia metrów. Nie ma problemu, żeby ten sygnał do mnie doleciał, nawet tu w otwartej przestrzeni. W odróżnieniu od e, sterowników e, na podczerwień. E, kolega miał kiedyś sterownik, miał Nikona ze sterownikami na podczerwień i to w sumie w pomieszczeniu całkiem dobrze działało. Całkiem fajnie, tylko tyle, że na świeżym powietrzu, jak chciał zrobić zdjęcia, to się okazało, że ustawione z cztery metry, może pięć, pszt, nie błysnęły. I tak i dopiero zaczęły błyskać z odległości jednego metra. Podczerwień była, była przez chwilę uży-, używana, ale moim zdaniem jest niesensowną dzisiaj technologią. Dzisiaj tylko, tylko radiówki. Nie muszą to być te. Radiówka y, ma też swoje ograniczenia. Oczywiście, y, tak jak ten sterownik ma, nie wiem, pięćdziesiąt metrów, <laughs> ale po co mi lampa na pięćdziesiąt metrów? Przecież jak stamtąd błyśnie, to mi tak ten błysk tutaj nie doleci. To nie tak do końca, bo mi zdarzyło się kiedyś, że robiłem zdjęcia w budynku, w, w pomieszczeniu, a lampę błyskową miałem ustawioną na zewnątrz, żeby błyskała przez okno. I okazało się, że ten, te, ta ściana, e, jakoś te fale radiowe nie chcą przechodzić. Musiałem otworzyć drzwi i to okazało się, że przechodzą fale radiowe i wyzwalają ten, e, ten sterownik. Najlepsze, jeśli myślisz o stero-, jakimś sterowaniu lampami błyskowymi zewnętrznymi, to obowiązkowo sterowniki radiowe. Są różne, tak jak powiedziałem, są tańsze i droższe. Czym one się różnią? Przede wszystkim różnią się ceną, <laughs> a różnią się jakością wykonania. Nowsze sterowniki, bo tak jak ten, ten ma dwa paluszki tutaj włożone. I to jest, to, nie, to ja dzisiaj wybierałbym z akumulatorem. Te z akumulatorem są lepiej, z, da, pewniejsze jakby. Je można w każdej chwili podłączyć mu powerbank i doładować. Są, moim zdaniem, są lepsze. Są mniejsze też. To też jest ważne, że są mniejsze. Sterowniki mają pewne ograniczenie, bo mimo wszystko, że to jest sterownik radiowy, on ma jednak pewne, pewne nieduże opóźnienie. I może się zdarzyć, że jeśli robisz zdjęcia z lampą błyskową na jednej tysięcznej części sekundy, to ten sterownik nie zdąży ci błysnąć we właściwym momencie, ponieważ ten jest bodajże do jednej osiemsetnej części sekundy. Uczciwie Raz w życiu robiłem zdjęcia szybciej, na sterownikach radiowych, ale robiłem na cudzych, bardzo dobrych. I jeszcze do tego wyzwalanych były na, na, na podczerwień. O, <laughs> na przecięcie się wiązki podczerwieni były wyzwalane. Natomiast swoimi nigdy nie robiłem tak długich zdjęć, w związku z tym nie miałem tego problemu. Jak to używamy? Musimy mieć dwa, parkę. Parkę. Ja je kupiłem w momencie, kiedy taka parka kosztowała dwieście coś złotych. Miałem sprawdzić i <clears throat> zapomniałem, ile, ile kosztuje w tej chwili para, ale myślę, że nie są aż takie drogie, że za sto pięćdziesiąt złotych strzelam. Dobra, tu sprawdzę i tu wrzucę. Ile kosztuje dzisiaj taka, taki, taka para sterowników? Nie, para to będzie kosztowała z trzysta. I taka para sterowników na początek jest wystarczająca. To może być oczywiście innej firmy. Jak najbardziej. Ja mówię Yongnuo sześćset dwadzieścia dwa, bo te używam. Tylko tyle, że sterownik musi być do twojego systemu aparatów. Czyli to, ten jest z dodatką literki C. sześćset dwadzieścia dwa C. Bo jakbym miał literkę N na końcu, to by z moim aparatem nie działał, bo ja mam Canona, a N by działał z Nikonem. A jakbym miał inną literkę, to by działał z właściwym systemem, yy, tym, tym swoim, powiedzmy. W związku z tym musisz mieć dwa takie sterowniki. Co jest w takim sterowniku? Jak ja go włączę? O. O, właśnie, włączyłem go, on mówi, że bateria jest padnięta. A one były mm, używane niedawno, kilka dni temu. Dorota robiła na nich zdjęcia, sesję fotograficzną i, yy, i, i po prostu od tego czasu leżały i się rozładowały. Dlatego to są wady sterowników y, takich na baterię, że potrafią się skończyć w najmniej odpowiednim momencie. Zawsze y, na, jak jadę gdzieś robić zdjęcia, to zawsze do lamp wkładam nowiutkie baterie i do sterowników też nowiutkie baterie. O, włączył mi się. Widać wyraźnie. Pokazuje dwie funkcje. Yy, Pokazuje mm, kanał, pokazuje yy, kanał, na którym jest i pokazuje grupę, w której jest. On może mieć trzy kanały. Trzy y, kanały, nie wiem, czy to są trzy różne częstotliwości, czy to jest jedna częstotliwość z trzema pod, y, jakby pod, y, pod kanałami. Nie wiem, bo nigdy w to nie wnikałem. Natomiast y, To jest pewne ograniczenie. Jeśli sterownik ma więcej tych kanałów, to jest bezpieczniejszy, ponieważ ja mogę sobie wybrać jakiś tam, nie wiem, dziewiąty. Są sterowniki, które mają kodowanie. Czyli stawiam jakiś tam układ pinów, ustawiam i on ma indywidualne kodowanie. To jest przydatne, ponieważ zdarzyło mi się spotkać na tej samej imprezie, tylko była duża impreza. My robiliśmy złotą studniówkę na jednym piętrze, a ktoś robił studniówkę na drugim piętrze, a tam było w ogóle kilka studniówek. I człowiek, fotograf, który robił piętro niżej, używał takich samych sterowników ustawionych na tej samej, na tej samej e, kanale i wyzwalał nam lampy błyskowe. Ale to szybko przełączyłem się na drugi kanał i tak jak w tej chwili widać, nasze kanały są na drugim kanale w tej chwili. Do tego, e, dlatego jak wybierasz, warto wybrać taki, który ma więcej kanałów i kiedy, który ma możliwość jakby kodowania tego sygnału. Powiedzmy, po to, żeby nam ktoś inny nie wyzwalał moich lamp błyskowych, bo to o nic więcej nie chodzi, jak o wyzwalanie lamp błyskowych. Drugą rzeczą, to one mają grupy. Ten ma trzy grupy. W momencie, kiedy ja mam tylko takie dwie sztuki, to jest bez znaczenia. One muszą mieć tą samą grupę postawioną, czyli jeśli tu jest A, to tu musi być też grupa A. I nie ma żadnego problemu. Ja przygotowałem tu sobie, sobie rozstawić ten statyw i wszystko, żeby pokazać, jak to błyska na zewnątrz, ale to wiadomo, jak tu postawię aparat, to, to, to błyśnie przecież. E, Kupując takie zestawy, warto pomyśleć o jeszcze jednym elemencie. Jeszcze jednym, ponieważ to są podstawowe zestawy, e, sterowniki, ale mm, jest jeszcze sterownik, no, o, jest jeszcze sterownik, który można powiedzieć, że to jest sterownik matka. Żeby w zestawie, jeśli możesz kupić, był też taki sterownik, który jest inny. Inny polega na tym, że on, że on, to bym musiał pokazać, o, a teraz zgasło, a teraz nie będzie widać, o, teraz będzie widać, bo jak zapalę, znowu będzie za jasno, że y, z niego mogę bezpośrednio sterować każdą lampą w każdej grupie. Znaczy, no każdą lampą to może nie, każdą grupą. Mogę tu ustawić na tym paneliku, że grupa A, czekaj, może to podświetlę jakoś.
Że to teraz jest za mocno znowu. O, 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 widać. Ja może zrzut zrobię po prostu z tego. Zrobię zdjęcie i ono będzie pokazywało. Mogę ustawić, że grupa A na przykład jest w T T L-u, bo do czego są mi potrzebne trzy grupy? Minimum trzy grupy muszą być. No bo jak ustawiamy światła standardowo? Standardowo ustawiam jedno światło główne, to, które jest tym światłem modelującym, tym najważniejszym. Jedno światło, które robi wypełnienie, jedno światło, które robi albo oświetlenie tła, albo oświetlenie jako kontra. I trzy światła jestem w stanie zrobić praktycznie wszystko. Wszystko. W związku z tym, mając tu możliwość sterowania trzema grupami, ja mogę, stojąc przy aparacie, mając to nałożone na aparat, mogę tak ustawić, że aha, ta y, główna lampa, czyli ta modelująca, ma być w T T L-u, bo używam Canona. To sobie mogę, bo jakbym używał Nikona, to, to od razu w manualu ją robię. Nie, nie dyskutuję z T T L-em, ale mogę, ponieważ wtedy, jeśli zmienię przysłonę, to ona mi automatycznie dopasowuje do tego przysłony światło. Ona to wszystko widzi. Natomiast grupę y, tego wypełnienia mogę ustawić w manualu. I tutaj klikam manual. Ustaw mi na jedną czwartą mocy i wal po suficie. Puf. Ustawiam ją z boku i się nie przejmuję. Trzecią grupę stawiam jako na przykład kontrę. Tam z tyłu i też ustawiam. Dobra, jedna ósma mocy i zobaczymy. Błysk. Mm, bo mogę sobie zrobić taki błysk testowy. Tu jest test. Zawsze robię test, żeby sprawdzić, czy wszystkie lampy mi działają. Może nawet to podepnijmy. Mam statyw, na którym mogę postawić lampę błyskową. O, będzie widać. O, lampa mi błyska. Nakręcę na niego stopkę do statywu. Taką zwykła plastikowa stopka, która jest w zestawie. I postawimy sobie na nim odbiornik i lampę błyskową. Patrzę, co mam. Mam, co mam. Jest w kadrze? Jest w kadrze. Sprawdźmy, jaką ja tutaj mam. Zobaczmy, nie, zobaczmy test, czy ona się zapali.
Lampa błysnęła, wszystko działa. Widać? Nacisna, naciskam test i ona błyska małą mocą po prostu. I stąd mogę, to była grupa A, i stąd mogę zmienić jej wszystkie parametry tej lampy błyskowej. Mogę zrobić yy, wszystko z nią. I tak mogę zrobić z każdą z trzech grup. To jest ten sterownik. Ten sterownik jest najważniejszym elementem w, naszych, w naszym zestawie do, do lamp, do błyskania lampami błyskowymi. Nawet jeśli w tej chwili, bo ja mam e, Canona e, lampę pięćset dwadzieścia bez e, odbiornika radiowego, bo współczesne lampy błyskowe bardzo często mają odbiorniki wbudowane już. I ja muszę wtedy, nie potrzebuję wtedy takich tych, tych e, sterowników, tych odbiorczych, wystarczy mi tylko taka matka, którą mogę sterować od razu bezpośrednio lampami błyskowymi. Byle to ze sobą pasowało. Używałem, bawiłem się, czyli miałem lampę Canona radiową i miałem taki sterownik. Nie pamiętam tylko w tej chwili, czy był to oryginalny sterownik Canona, czy identycznie wyglądająca podróba Yongnuo. Nie pamiętam, natomiast można było sobie wszystko z niego ustawić i bezpośrednio sterować lampą. Jeśli myślisz o jakimś zaawansowanym używaniu lamp błyskowych, to na sterownikach nie ma co oszczędzać. To są najlepsze sterowniki. Jeśli myślisz o takim zaawansowanym, abym miał lampę błyskową wziąć jeszcze jedną, to do sterowania ta lampa jest za, za inteligentna, żeby się nią bawić. Dlatego powstało trochę lamp błyskowych, które praktycznie nie mają żadnych funkcji oprócz tego, że mogą, że mogą pracować w czystym manualu. I nic poza tym. E, ale możesz użyć też, ja miałem wziąć takiego Meca, Mec trzydzieści dwa, stare, starą lampę błyskową, na którą kiedyś tak patrzyłem i tak, och, jak wzdychałem do niej, a kilka lat temu sobie kupiłem ją za parę złotych, załadowałem baterię i taka lampa błyskowa, jeśli ma tryb manualny, też Ci spokojnie będzie, będzie działała i też yy, może być tak, że yy, spełni to Twoje oczekiwania. Będę się stąd zmywał, bo oni się tak coraz więcej alkoholu piją. Chyba będę się skończył film. Także dziękuję Ci za uwagę. Polecam sterowniki radiowe. To nie musi być Yongnuo sześćset dwadzieścia dwa. To, że ja je używam, to nie znaczy, że są najlepsze. To, że ja je używam, dlatego, że to był według mnie najlepszy wtedy wybór, ale to było kilka lat temu. Od tego czasu zmieniło się bardzo dużo. Powstały nowe sterowniki, zwłaszcza że dużo lamp błyskowych ma własne wbudowane odbiorniki radiowe i może do niej dopasuje sterownik. Ten nie będzie pasował z żadną y, fabryczną lampą błyskową. Do niego dopasuje sterownik, który będzie działał. Także jeśli myślisz o poważnym używaniu lamp błyskowych, sterowniki radiowe są koniecznością po prostu. Już.
Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów, a ja się stąd zmywam. Cześć!